Jak ja wyglądam? Może tak? A może tak? A no może tak. Cóż, tego dowiecie się za chwilę. Zapraszam do oglądania filmiku, gdzie będę nagrywał z kamerką. I zapraszam do oglądania filmiku, gdzie rozpoczynam nową ideę mojego kanału. Więcej dowiecie się podczas oglądania, więc miłego oglądania. A więc wyglądam o tak. Cześć, hej i hello, witam Was w kolejnym odcinku serii Cool Games. I pewnie zauważycie kilka zmian, sorry, mój komputer. I pewnie zauważycie kilka zmian na moim kanale. Otóż nie będziemy teraz wchodzić na sklep Play, tylko będziemy grać po prostu w te gry, takie znane właśnie. W tym odcinku w sumie nie wiem, jakie gry pokazać. Znane, może te, co kiedyś pokazywałem i opiniowałem w ogóle. To zagramy sobie z tych, co pokazywałem, to może w Angry Birds pogramy. Tak, w Angry Birds sobie pogramy. O Jezu, to się długo włącza, to wam to skrócę. Tak zaraz się widzimy. Sorka ogólnie też za moją dwutygodniową przerwę, ale pewnie zasłyszycie, że mam katar. No i właśnie to z tego względu była ta długa przerwa. Dwutygodniowa. Czekajcie, ściszę muzyczkę. Tak. Zagrajmy sobie w jeden, no może dwa poziomy najwyżej. Teraz będę walczył z generałem i próbowałem to przejść chyba ze 10 razy. Tak. To się też długo włącza. A i ogólnie to wczoraj chyba wczoraj, tak? Zainstalowała mi się kolejna aktualizacja tej gry. Dosłownie wczoraj, serio. No, dobra, zagramy sobie chyba tylko ten poziom. Spróbujemy 3 razy. Ale nie będziemy grać drugiego poziomu, to jest naprawdę ciężkie ten poziom. To już który? Już w sumie już nie patrzyłem. A, nieważne. No dobra. No dobra. No to grajmy. Czekajcie, bo to się długo włącza. Oczywiście.
Pogramy sobie dzisiaj w dwie gry najwyżej. Czekajcie, obrócę sobie telefon w sumie, bo mi lepiej będzie. Mój palec oczywiście będzie zasłaniał. Czy ja tutaj. No i sobie zagrajmy. Możecie tam słyszeć w tle płacz, płacz. I to jest właśnie płacz mojej nowej siostry, którą wam pokazywałem w poprzednim lub jeszcze wcześniejszym odcinku. Nie wiem. W każdym bądź razie możecie ją tam gdzieś słyszeć. Będę mógł robić cięcia. No nieważne. I też może nie będę... No dobra, może będę tam oceniał tą grę. Chociaż i tak już patrzyliśmy na sklep Play. Ale mogę ocenić. No teraz już nawet nie przechodząc z tego poziomu, uważam, że jest gra bardzo fajna grafika i wszystko jest bardzo fajne. Ja bym dał 4,5, 4,7 nawet, bo to jest bardzo przyjemna, fajna gierka. Jak ktoś jest zły, to nawet może się... Nie udało się, bo może jajka ona wystrzeliwać, jak pewnie możecie wiedzieć. Tam pewnie to już mówiłem w poprzednich odcinkach. Jeszcze ten... O Jezu, ja trzymałem palec, <laughs> sorry. Jeszcze, pamiętacie, jak zawsze na końcu odcinka pozdrawiam tam innych youtuberów, to zapominam wam dać linki do ich kanałów. Teraz to się zmieni, teraz będziecie mieć w opisie ich linki do kanałów. Już się przegram. No i ogólnie no, także tak. Ogólnie w wakacje jeszcze się pojawi, tak prawdopodobnie chciałbym, seria pod tytułem to jeszcze nie wiem, jaka będzie tytuł serii, ale o Minecrafcie będzie. Tak. Także myślę, że wam się spodoba. Dobra, zajmijmy się grą w sumie. No nie, no jestem beznadziejny. O! Dobra. Nie, nic nie mówiłem. <clears throat> Dobra. Teraz, o Jezu, jeszcze trzy poziomy. Dobra, nie spróbuję tego kilka razy. To jest zbyt ciężkie, a nie mamy tyle czasu. No, no, nie, nie. No. Kurde, działaj, działaj. No nie, no. Już przegrałem, no już przegrałem. Chyba że muszę tutaj pasek. Nie, no, jeszcze nie wcisnąłem. No nie, no masakra. Dobra, przejdźmy do kolejnej gry. Teraz się widzimy. Clash Royale. Tak, to będziemy grać. Tak, tak, tak. No i tak, będziemy sobie w to grać. Oczywiście też się musi długo ładować, no bo jak żeby inaczej. O. Dobra.
No nie no. Nieważne. Okej. Powiem wam coś szczerze, nie grałem w tą grę. Aczkolwiek mój brat w nią grał, młodszy. Trochę mi tam coś pokazał. Jezu, sorka za mój... O, właśnie Diego. Co, takie coś mam zrobić? Takie coś. I on jakby walczy z nim. Ale, no... Co jest? Oni się nie biją, czy jak? Wow. Niezła japa. No, ej, ja zaraz przegram. Kurde. Co ja mam tutaj, czy nie? Okej. No i przegrałem. Wow. Super gra. Super, naprawdę. Wow. Dobra, spróbuję jeszcze raz, bo naprawdę... Chyba, że ja wygrałem? Nie, ja chyba przegrałem, nie? No, przegrałem, bo... Mam nadzieję, że tam nic nie <laughs> widzicie z tyłu. Mam nadzieję. No i co? Czekajcie. Jeszcze dwa razy spróbujemy. O, atakuje. No, dobrze. To co to? A, tak myślałem. Bum, bum. Nie, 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 nie. Jeśli filmik Wam się spodoba, to oczywiście zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeśli nie subskrybujecie. Jeśli ich pokonam, to musicie zostawić łapkę. To jest taki, wiecie. Wiecie? Brakuje mi słów dzisiaj, bo właśnie się trochę też źle czuję, ale długo, długo nie było odcinka, więc postanowiłem nagrać tak czy siak. No i piszcie, albo piszcie, jakie gry mam grać i instalować, nie? I szukać w sklepie Play, bo będziemy wchodzić na sklep Play, ale będziemy je instalować, a nie patrzeć na nie. Też będziemy je oceniać, opiniować. Tą grę też tak słabo zopiniuję, no bo też ją pokazywałem. Także, no całkiem fajna, a ich tu już nie było. Całkiem fajna gierka, nie powiem. Ja już wygrałem? Nie, nie wygrałem, myślałem.
A, dobrze. Dobra, mamy armię, mamy armię. Pokonać ich, pokonać ich. Pomogę ci. O nie, tak kurde. No bo tego jeszcze nie użyję. Albo użyję. No, sorka, że rzadko do was mówię, ale wkręciłem się trochę w tą grę. Naprawdę. Świetna gierka. Chyba będę w nią częściej grał. Bo ja... No nie, no nie grałem, mówiłem. Ale całkiem niezła, wam powiem, naprawdę. Mi się bardzo podoba. Jeśli wam się spodoba, to też grajcie. Bo naprawdę mi się podoba. Ech. Ale chyba znowu przegram. Ale i tak łapkę zostawcie. Proszę. Ech. Chyba jeszcze raz spróbuję. Ale to już ostatni raz. Może mi się uda. No tak, tak, tak. <clears throat> Dobra. Ostatni raz. Diego. To nie ja. Ja się nie nazywam Diego. Diego to mój brat. To nie. Co, nie? Co to było? Jezus Maria. Ja pierdzielę. Pomogę ci, pomogę ci, pomogę ci. Dobra, tutaj ich zaatakujemy tym. No nie, za późno. Co to za armia? Co to za armia? Co to za armia? Szybciej. Dobra, dobra, dobra. Jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Nie, jest źle, bo nie mam nic do wzięcia. Aj, atakuj. Dobra, jest ten. Atakuj, atakuj. No tu jest, dobra. Co tu za byk? Ja pierdzielę. Dobra, dobra, tutaj ogień, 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 ogień. Dobrze, dobrze, szybciej bijcie go. No dawajcie. Kurde. Zostawcie łapkę. Choćby, żeby mnie wesprzeć. Nawet jeśli przegram. No, ale patrzcie, ile oni mają moc, ten król, a ja jestem słabiutki. Co do nich. To się nie da już, nie? Nie da się. Bo tego użyjemy zaraz. Ej, co oni nie atakują?
Dobra, ten jest. Jezus. Ale się wkręciłem, serio. Masakra. Jaka gierka mocna. Nie, tu już to... Ja pierdzielę. Wszystko na niego. Jezus, jaki siłacz. Szeptałem, jaki siłacz mówiłem. Chyba tutaj, tutaj, tutaj. No szybciej, ja pierdzielę. No nie, no już znowu przegram. No niestety. Dobra, no to co? Żegnam się z wami do kolejnego odcinka, który pojawi się już, mam nadzieję, normalnie w piątek. Chyba że znowu coś stanie. Myślałem, to burze, ale to coś tam robią, chyba remontują albo coś. Dobra, no to jeśli wam się filmik spodobał, no to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i co? Żegnam się z wami. Pa!